Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No dawno odcinka nie było, bo przynajmniej u mnie sezon dobiega do końca, a dzisiaj spotykamy się na summoning. No i właśnie wszyscy mówią, żeby już nie summonować, oszczędzać sobie kosteczki i kryształki. No i generalnie mógłbym się z tym zgodzić, gdyby nie to, że właśnie się tego nie posłucham. Więc 5 godzin do końca tego banera, który właśnie to jest przed waszymi oczami, ale jak zwykle małe uzasadnienie, czemuż ja się tutaj nie chcę słuchać. Generalnie mam tych czempionów, no nie mam Slate'a, więc miło byłoby go trafić, ale oczywiście jeżeli chodzi o piorunki, to ani Perkunte, ani Nastienka nie mają u mnie ekskluzywnego artefaktu, a bardzo bym chciał go mieć na przyszły sezon. No i summonowanie jest też poniekąd związane tutaj z moją sytuacją. Pewnie jak może oglądaliście, czy też pamiętacie, ja tutaj, jeżeli chodzi o sezon drugi, no to <laughs> miałem wtedy w poprzedniej edycji 3 legendy, więc naprawdę grając free to play za dużo nie uzbierałem tutaj tych bohaterów. Natomiast w sezonie trzecim sytuacja już jest znacznie lepsza. Tutaj mam ich więcej, tych bohaterów przygotowanych. No nie mam, to wiąże się oczywiście z tym, że ten sezon trzeci, czy też później czwarty były tam w jakiś sposób powtarzane, kumulowane i tak dalej, i tak dalej. No nie mam oczywiście Ruka, na którego polowałem długo, nie przydarzył się. Innych czempionów tutaj mam i te szkoły, które wchodzą w sezonie trzecim, czyli Korożyn właśnie z Rukiem, znowu Ruk będzie moim celem, natomiast pozostałe tutaj, jeśli chodzi o nekromantów, czyli Shadow, no mam Ozula w jednej kopii, także też bez artefaktu. Podobno to Shadow troszkę ma być znerfione. Wtedy Ozul był moją pierwszą ekskluzywną legendą i grałem go w zasadzie wszędzie. Mam też tutaj tą Emonladę, tak zwaną przeze mnie lemoniadą, która wypadała dosyć słabo, powiem szczerze, więc nastawiam się tylko generalnie na Ruka. Mogą się też pojawić nowi ekskluzywni czempioni. Natomiast Rook jako przedstawiciel Korożyn, oczywiście on tam na tym Vortexie szalał, ale szalał dopiero z tego co pamiętam, jak Vortex tutaj osiągał te wyższe poziomy, więc na początku Jeszcze były używane inne teamy na Vortexie, dopiero potem Róg przybierał coraz bardziej na sile. No i jeśli chodzi o tą pulę czempionów, no to po pierwsze mam tu 2%, więc to jest ten baner, gdzie teoretycznie ten drop powinien legendarnych czempionów być wyższy. Te banery 2% nie pojawiają się na początku sezonu, z tego, jeśli to będzie konsekwentnie wprowadzane, więc generalnie będą pewnie troszkę inaczej wyglądały. To dla mnie ciągle jest jakaś tam dodatkowa opcja, no bo ja znowu tutaj <laughs> wracam do tego, grając free to play, wcale nie mam pozostałych czempionów też na jakichś tam wysokich poziomach inspiracji, więc tak jak widzę, że niektórzy dobrze tu trafiali na tym banerze, ale narzekali, że mają, nie wiem, już 10. Durema, czy 10. Nisę, czy coś w tym stylu. Mi to nie grozi absolutnie. Ciągle mi w tych podstawowych teamach brakuje także tych zawodników no, z tych szkół magii. No więc zobaczymy, jak to będzie. Spłukam się tu praktycznie tak jak widzicie do zera. Tu mam całą pulę też tych ekskluzywnych czempionów. Ciągle mi ich wielu brakuje. Mogę też trafić któregoś z czempionów zwykłych. Takich też mi jeszcze kilku brakuje. No, między innymi Ascylię, którą bardzo bym chciał. No ale zobaczymy, jak to będzie, bo wyzeruję tu konto 270 kostek, ale 30 uzbieram po drodze. No i obym tego nie żałował. Później zdecyduję, czy do Nastienki, czy do Perkunte wybiorę tutaj właśnie artefakt. Zobaczmy, już tyle było tytułem uzupełnienia. Powiem jeszcze, że tutaj jeszcze jeden baner nas czeka. On oczywiście już nie będzie mnie na niego stać, ale on jest tylko 1,5%. Więc zobaczmy, co tutaj się wydarzy. No i oby rzeczywiście szczęście dopisywało. Także trzymamy kciuki i jedziemy tutaj. Zobaczymy, ile tych legend tutaj wpadnie. No a przede wszystkim może wpadnie w końcu coś dobrego po drodze. No na razie nie widać. Miało być 2%, a więc nie 1,5, więc lepiej, ale niepokojąco od razu zbliżam się do pierwszego Mercy. No i już <laughs> się trochę boję. No i będzie to niestety Mercy, więc nie pomogło 2%. Zobaczymy, jaka ta pierwsza legenda, może chociaż będzie coś fajnego.
Dwóch takich samych czempionów. No i to będzie na ostatniej pozycji, skoro Mercy. No i jest to Zorak, a więc wzmocni ten Ice Blast Team. 10 Zoraków nie mam, więc generalnie będzie na pewno jakaś wyższa inspiracja. No, ale tu miało być więcej tych legend, a tymczasem zaczynamy bardzo słabo. Znowu nic nie ma. Jedziemy dalej. Mam nadzieję, że nie będzie to kolejne Mercy, no bo te 2% troszkę bym się tutaj poczuł oszukany, ale no na razie niestety tak to wygląda. Zobaczymy, co będzie drugą legendą. No chciałbym trafić w końcu po drodze jakiegoś ekskluzywnego czempiona. To mi się jeszcze nie zdarzyło. Podobnie było w poprzedniej edycji, w tych pierwszych dwóch sezonach. No i Nisa, no dokładnie to tak samo wygląda, ale moja Nisa też oczywiście brakuje jej inspiracji, więc będzie dodatkowa nawet do tego teamu z Perkunte. No, czekamy na nie Mercy, więc wygląda to póki co bardzo mizernie. No ale dopóki koniec nie nastąpi, to jeszcze nie będę się tak do końca wypowiadał. No ale ja już tu widziałem, jak niektórzy trafiali całe zatrzęsienie tych czempionów, a u mnie to jest Mercy za Mercy. No to jest po prostu nieprawdopodobne. Całe moje zasoby idą właśnie w piach, a tutaj trafiam tylko czempionów. Co 70. kostka wpada legenda. No i jak na razie bez szału. Zobaczymy kolejną. No to jest już Tamar, mam akurat na wysokim poziomie, jeszcze nie piątym, no ale to ona mnie tutaj nie wzmocni jakoś szczególnie, więc no czyżby to było tak mało tych legend w sumie tylko cztery, no jest w końcu. W końcu coś się udało bez Mercy. No tylko jeszcze coś fajnego niech było. Niektórzy tu trafiali podwójne legendy i za chwilę znowu podwójne legendy, więc no trochę mnie to chyba oszukało w tym momencie. Huldrok, nie używam tego czempiona.
No jeszcze jedną legendę na pewno gdzieś tam będę miał po drodze, ale póki co wszystkie te, co trafiłem, niestety najlepsze nie są. Raczej chyba powinienem posłuchać tych rad, żeby już nie samonować. No wygląda to fatalnie. Teraz muszę odebrać kostki, które mi się tutaj nagromadziły i to już będzie końcówka. Tylko kwestia wyboru, czy Perkuntę, czy Nastienka. To jest znowu jedna legenda. Kto tym razem?
I see murder. Good day, my friend.
Diurem. Okej, no Diurem wzmocni mojego Diurema, czyli sami ci klasyczni bohaterowie, można by rzecz, z tych szkół magii. 20 kostek. Ojejku, no jeśli tu się nikt teraz nie wpadnie, no to będzie to jednak fatalne otwieranie, ale jest jeszcze ostatnia nadzieja tutaj w tej dziesiątce, jeszcze jedna legenda. Nie będzie to, no zaraz zobaczymy, która tutaj mi się przytrafi.
Good day, my friend.
The day equinox. Don't try any tricks.
Malak. No powiem szczerze, że wyszło to bardzo kiepsko. Żadna Malaka też nie używam, żadna taka tutaj nie wpadła, która by mnie jakoś rzuciła na kolana i było ich dosyć mało. Z tych summoningów, co widziałem, wpadało ludziom znacznie więcej. Mi nawet w którymś summoningu na 1,5% wpadało znacznie lepiej, więc no szkoda, szkoda, no nic, przyjdzie tutaj biedować w przyszłym sezonie, ale może później on okaże się jednak troszeczkę lepszy tutaj, jeśli chodzi o moje summoningi. Ja się jeszcze sekundkę zastanowię, czy chcę Nastienkę, czy Perkuntę. W każdym bądź razie, no nie bardzo to się udało na koniec sezonu, więc rzeczywiście może oszczędzajcie już te kostki na sezon przyszły, no bo mi to ryzyko się nie opłaciło. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.